W to chłodne, wieczorne, poniedziałkowe popołudnie serdecznie zapraszamy na mecz na szczycie szkolnych rozgrywek piłkarskich pomiędzy pierwszą B L a drugą C L. A na to spotkanie zapraszają
Kamil Jagoda.
i Leszek Szpakowski. Czas na wywiad. Halo, Wojtek Mikulski.
Piotr Szefler.
Tak, słucham cię.
Najlepszy snajper wśród obrońców.
E, no, nie wiem, skąd się taka opinia tutaj wywodzi, bo nie kojarzę, żebym był snajperem dobrym.
No, ale że najlepszy snajper wśród obrońców, czyli najlepiej strzela wśród obrońców.
No wiesz, myślę, że Frey jest takim lepszym snajperem wśród obrońców.
Frey jest dobrym czarnym koniem. <laughs> Nie, jest też, ale Frey jest...
No, czarnym dobrym.
<laughs> Nie, już mamy tutaj etat na czarny.
I szybciutko składy.
W drużynie pierwszej B L. Na bramce Kuba Wysocki.
Macie pełny skład? Pełny, nie?
Słuchaj, Mikulskiego miałem na uszach i zgłupiałem. No i w polu Nornicki, Frey, Urbański i Jajo Wiśniewski.
Druga C L, w bramce Kamil Szwaba, w obronie Jędrzej Dominiczak, w pomocy Mateusz Wach, Radek Nguyen, a w ataku osamotniony biedaczek Dawid Dwóżnik.
Dalej taki biedaczek.
Kamil Urbański z autu, do jaja sprytnie i broni Kamil Szwaba w świetnym stylu.
Nie ma siły na Polaka.
Tak jest. <laughs> Mateusz Wach zastawia piłkę niczym Shaquille O'Neal.
Ale nie używa przy tym rąk.
Radek Nguyen, motacz, motacz, motacz.
Niczym Thiago Motta tam się zamotał.
Ale Wysocki lepszy w tej sytuacji.
Ja.
To on był kłębkiem, a Radek był nitką. Urbański tuż obok bramki. Nie zamknął tej sytuacji Wojtek Nornicki. Gdyby było odwrotnie, no mógł być, mogło być jeden zero.
Tutaj bohater drugiego, drugiego planu.
Tak jest, znowu Urbański. Groźnie, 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 groźnie Urbański. Ale Dwóżnik lepszy. Radek Nguyen sam na sam. Świetne wyjście Kuby Wysockiego. Ratuje sytuację.
I czyści piłkę Michał Frey.
Z rogu Dwóżnik. Będzie powtórka. Tym razem do piłki podchodzi Mateusz Wach.
Jeszcze nie, Fabi.
No, może być groźniej.
Jak wpadnie bramka, ci powiem, okej?
Mateusz znany jest z takich agresywnych rogali w pole karne. No niestety nie tym razem.
No niestety. Kuba Wysocki odnalazł tam Norka tym podaniem, ale...
No, tą akcję mają już z głowy.
Tak jest. Oj, drugi raz mówię tak jest. Urbański obok bramki.
Sędzia Rumiński podnosi rękę, gramy dalej.
Tak jest.
Nic nie było.
Trzeci raz. Oj, przepraszam Państwa za te powtórzenia. Nguyen dwa razy!
Się nie myli.
Się myli.
Będą się myli po meczu.
Nie da się ukryć. Kontrowersja. Jednak sędzia zadecydował. Out dla pierwszej B L. Wbrew sprzeciwom Didiego. O, Dominiczak powalczył z jajem. Jeszcze Dłużnik do spółki, ale...
No jakoś mi to spółkowanie, przepraszam państwa, yy, ta praca nie wyszła.
Kamil Urbański z autu. Groźnie, ale Wach... No, nie można powiedzieć, że zrobił dobrze.
No ale przynajmniej bez wahania do przodu.
Kamil Szwaba z własnej bramki teraz. Dłużnik, Dłużnik z faulem. Strzał minimalnie obok bramki.
I wspaniałe podanie Kamila Szwaby niczym Aurelio Gomes.
Sędzia aktorem głównym tego spotkania. O ten sędzia.
Znowu Mikulski nam się tutaj wcina.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Za dużo razy stanowczo tutaj się odzywa.
Chybaś lepiej grał teraz.
Zgadzamy się. Dłużnik, Dłużnik to wymyśli tym razem.
Wymyślił Mateusz Wach, sprytnie do rogu.
Sprytne. Dobre uprzedzenia.
Miałeś chamie złoty róg.
No niestety. Jeszcze Dawid Dłużnik spiera się, że powinien być róg, ale nie. Niebezpiecznie teraz Dominiczak.
No, trochę po łebkach.
Dłużnik. Wach, Wach i out. Dla pierwszej B L. Dla pierwszej B L. Oj, spróbował zaskoczyć własnego bramkarza Radek Nguyen. Na szczęście na posterunku Żwaba.
Nie takie z nim numery.
Nguyen, Nguyen, Nguyen po raz trzeci, po raz trzeci lepszy Wysocki. Niesamowita historia.
W przypadku Kuby Wysockiego raczej niesamowita geografia.
Tak, Norek! Błyskawiczne tempo meczu, faulował bramkarza. Chyba się nie zgadza z sędzią, ale tak było. Urbański, Norek i gol jeden do zera. Niespodziewanie zupełnie.
Gdzie była obrona?
Gdzie była obrona? Obrona była pewnie pod Częstochową, jeszcze nie zdążyli wrócić. No cóż, trzeba odrabiać straty i Radek Nguyen mógł to zrobić błyskawicznie, jednak... Jednak nie zrobił. Michał Frey z rzutu, rzutem z autu rozpocznie grę.
Kopnięciem.
Kopnięciem bardzo spokojna interwencja golkipera.
Prawie ziewał jak to łapał. <laughs>
Urbański, Urbański!
No, urwał się tu Dominiczakowi.
Bez przekonania, co jest?
Troszeczkę za mocne teraz zagranie Wacha do Dłużnika. No mogła być dobra okazja, ale nie ma.
Tutaj pięknie oczyk przewraca Wacha. Widać, że się chłopak stara.
Eee, Norek. Do Freja. Świetne wybiegnięcie z bramki Kamila Szwaby. Nornicki, Nornicki, rykoszet! Jest dwa do zera! Drugi gol Nornickiego. Piszczą na trybunach Katarzyna Herba, Gosia Ponikowska. Szaleją.
Siedzą właściwie.
I piszczą, i kwiczą, można powiedzieć.
Brawo, Szwabik.
No spokojnie, spokojna teraz interwencja golkipera. Jest już dwa do zera, trzeba atakować. Dłużnik. Dłużnik próbował sklepki z Nguyenem, ale Nguyen źle zagrał i Urbański sam na sam.
Skąd wygra, kurde, pierwsza L?
Świetnie, znowu bramkarz.
Szwabiki lepiej grają, a gdyby nie te kąty.
Od auto druga C L.
Może nie do końca.
O.
Dominiczak przekombinował.
Przekombinował stanowczo. Daleko od bramki interweniował golkiper Szwaba, ale dobrze, skutecznie.
Bez wsparcia teraz dwóżnik, ale jest rożny.
A i nie wiem, czy nie powinien być jeszcze jeden, ale chyba jednak Jędrzej ostatni dotknął piłki. Szwaba od bramki do dwóżnika, ten do Radka Nguyena! Faul, rzut karny!
Ale jajo, co ty robisz? Się nie nadajesz.
Ale kontrowersyjna decyzja, nie wiem, chyba podobnie jak Howard Webb, sędzia rumuński czerpie perwersyjną przyjemność z dyktowania kontrowersyjnych, podejmowania kontrowersyjnych decyzji na boisku.
Trzy osobiste moim zdaniem, ale... Ale to jest... Musiał mieć kamerę z komputera, żeby to dobrze ująć.
Trochę dziwne to jest, ale każdy ma swój styl bycia i nikt tego nie zmieni.
Ej, ej!
Przy-, przepraszam Państwa, mamy chyba jakieś najście na studio.
Frey, ale wszystko jest na taśmie!
Ej, rzut karny Dawid Dłużnik broni Wysocki niesamowicie! A do siatki nie wpadła piłka, tylko właśnie Dłużnik. Powinno być odwrotnie. Wszyscy wiedzą, nieporozumienie.
Mecz za chwilę się kończy. Pożegnamy się już z Państwem. Tym razem żegnają się na tą połowę Jędrzej Dominiczak,
Leszek e, Szpakowski.
Kamil Jagoda.